Yo, siemanko widzowie, z tej strony LeNeK, no i w dzisiejszym nietypowym filmie z Zielonki chciałbym wam przedstawić, jak znalazłem wszystkie znajdźki yy, no, na mapie Zielonka. W sensie tak, yy, to nie jest żaden tutorial, yy, jak znaleźć wszystkie znajdźki. Od razu możecie włączyć ten film, bo to nie jest żaden tutorial. To jest po prostu część z mojej serii, czyli już jedenasty odcinek widzowie z mojej serii z Zielonki. No i żeby nie przynudzać, skipnąłem do ostatnich dziesięciu znajdziek i po prostu poczekałem, aż wszystkie znaczki będziemy mieli widoczne na mapie. No i tak, jesteśmy teraz na przetwórni ziemniaków. To się nazywa tak, przetwórnia ziemniaków. No i właśnie znaleźliśmy no, kolejną znajdźkę. No i właśnie ogólnie znajdźki tutaj są całkowicie inne niż na pozostałych mapach, ponieważ tutaj zamiast zabawek albo gier na kompa mamy tutaj widzowie złote jabłka. To jest bardzo ciekawe, akurat tak serio jest. Dobra, my się tepniemy teraz do kolejnej znajdźki. Tutaj o. Będziemy mieli tutaj kolejną znajdzie, znaj, znajdzieczkę. O, pyk. Dobra. Idziemy teraz do kolejnej znajdźki. Ogólnie jeśli chodzi o znajdźki, no w sensie ja jestem typem gracza, który no w single playerach zawsze szukam znajdziek, bo no na multiplayerach zazwyczaj gram real, realnie. Jak gram realnie, to po prostu tych znajdziek nie szukam, bo po co, skoro gram realnie? W realu też nie ma takich znajdziek, że co ja sobie szukam <laughs> znajdźki, bo wyobraźcie sobie w realu typa, który skacze wam po podwórku i widzowie szuka znajdziek. To jest, to byłoby super, normalnie muszę coś takiego kiedyś nagrać, nie? Szukanie znajdziek w realu, widzowie. To byłoby przepiękne po prostu. O, okej. Okay. Kolejna. No ja nie jestem w stanie sobie po prostu tego wyobrazić. Znaczy, no jestem w stanie, bo ja bym tak robił pewnie. Dobra. Są chyba ostatnie trzy znajdźki. A są jeszcze jakieś, kurde... Są jeszcze, widzowie, jakieś... Yy... Złote drzewa z jabłkami, bo teraz widzowie mam odpalony filmik w ogóle i tam dopóki nie miałem zaznaczonych znajdziek, to yy, sobie widzowie odpal- na odpalonym filmie sobie widzowie szukałem znajdziek, ale teraz jakieś złote... Zło... Oho! O cholera, takaś fabuła tu jest na tej zielonce, czekajcie. Mm, to jest jezioro. I co tu się dzieje? Co ja będę sprzedawał na skupie te drzewa? Muszę sobie okno odp- pomoc odpalić. W ogóle widzowie mi yy, tam gadał gościu teraz, że tam <laughs> chyba nic się nie dostaje, po prostu to sobie jest i tyle. <laughs> To tak, teraz widzowie w ogóle jesteśmy tak naprawdę w filmie. Zaraz pokażę wam, co się w ogóle dzieje. Więc tak, yy, więc, więc tak. Yy, jesteśmy na naszej gospie, no trochę się tutaj pozmieniało. Mamy dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy, yy, które sobie widzowie wydamy na, na, na powiedzmy nowy kombajn, bo pewnie nam się nowy kombajn przyda. Yy, no tak naprawdę dopiero odcinek zaczęliśmy, jest dopiero dziesiąta minuta, no naprawdę teraz widzowie tak naprawdę chyba przejdziemy do pokazywania tak naprawdę co kupiliśmy yy, przez ten cały czas, bo serio tutaj jest co pokazać. Więc tak.
Yy, mamy tutaj nową wiatę. Ogólnie nie zwracajcie uwagi na syf, bo serio mam tu bardzo źle skonfigurowany teren, ale na dniach, na, no, w trakcie ogólnie nagrywania tej serii postaram się jakoś to wyczyścić. Ale tak, wracając, yy, mamy dużo nowych nabytków. Zamiast Kvernelanda, tego czteroskibowego zagonowego pługa, kupiłem sobie z Unii pięcioskibowy obrotowy pług. To oczywiście będzie do New Hollanda, bo on ma dwieście sześćdziesiąt trzy konie. Yy, do tego mamy Lemkena, yy, Smaragda dziewiątkę, to jest oczywiście piątka. No tak naprawdę ma też te gęsie stopki, stópki jakby. D osiem Super, czterometrowy, yy, siewnik z Amazonki, no serio bardzo ładny. Yy, kolejne maszyny to chyba co? To chyba będzie wszystko. Tutaj mamy jeszcze tego New Hollanda i to ogólnie będzie wszystko. Dobra. A teraz jak już sprzedaliśmy sobie Bizona, myślę, że możemy sobie przejść bezpośrednio od razu do zakupu naszego kombajnu nowego. O, taki John Deere, taki John Deere byłby idealnym kombajnem. To byłoby, to byłoby boskie, jakbym to kupił. To byłoby fajne. Yy, szczerze, szczerze widzowie, kupujemy tego kombajna. Trzeba, trzeba iść do przodu i kupimy ten kombajn. Dobrze. Yy, przyczepa na header jest, wszystko jest. Yy, a nie mieliśmy tu przyczepy na header do Bizona? Nie mieliśmy. Nie mieliśmy, tak. Chwastownik sobie też sprzedam, bo po co jest chwastownik? Nie potrzebuję tego. Też sprzedam. Yy, no, kombajn jest. Jeśli chodzi o przyczepy, yy, to co? Też nie, też wszystkie potrzebuję, wszystko potrzebuję, wszystko jest. Na dwa zestawy też będzie można robić z pracownikiem. No to też nam potrzebne jest, do warzyw. Wszystko jest na razie nam potrzebne. Yy, czyli dobra. Może jeszcze sobie kupimy ewentualnie przyczepkę na header tego John Deere'ka. Hmm, tylko pytanie, jaki to był metraż headeru. To jest header siedem, yy, siedem i sześć. Ale nie wiem, czemu to jest w stopach zaliczone, to jest bez sensu. Powiedzmy, trzeba zobaczyć to w taki sposób. To jest sześciometrowe, to są siedem i sześć. Dobra, to tyle kosztuje przyczepka na header do tego kombajnu. Przy-, no, zrobimy to na John Deere'a. Pyk, kupimy. Ja pierdzielę, dobra. To tak, yy... to widzowie tak, mamy widzowie kombajn. Yy, to jest nasz zakup za te wszystkie pieniądze. I teraz widzowie będzie trzeba yy, tylko żniwa zrobić, bo nie wiem, czy wiecie, ale widzowie teraz tak się zastanawiacie, czemu widzowie na tak mało areału kupiłem sobie taki dobry kombajn, ponieważ jednak nie mamy aż tak mało areału. Mamy widzowie kolejne pola kupiłem jakby w tamtym odcinku jeszcze z pożyczki, więc teraz, teraz widzowie mamy już, yy, no powiedziałbym wam szczerze, że bardzo yy, dobrą gospę. Dobra.
Dobra, to już byłoby na tyle. Niech ten piękny widok, widzowie, dalej trwa, że tak bym powiedział. To jest, widzowie, nasz zakup za... Mam nadzieję, że się spodobał. Zostawcie łapkę. No i nara.